Cześć, witajcie na naszym kanale Płomieni Duchem i kontynuujemy serię e, nauczań o wolności w Chrystusie, tak? O tym, jak Pan Jezus wyswabadza z rozmaitych zniewoleń, z rozmaitych sideł, z rozmaitych więzi, z rozmaitych potrzasków, o tym, jak On powołuje nas do wolności i o tym, jak mamy w tej wolności stać niewzruszenie, abyśmy nie stawali się niewolnikami ludzi. Amen. Słowo Boże mówi nam, żebyśmy nie stawali się niewolnikami ludzi, żebyśmy byli wyzwoleńcami Chrystusa, bo to On powołał nas do wolności. W zeszłym e, odcinku dzieliłam się z Wami na temat tego, co człowieka może związać. Nazywałam to po imieniu. Są to grzechy, są to ciężary, są to rozmaite nieboże e, balasty, które kiedy Jezus Chrystus przychodzi do naszego życia, e, zrzuca z nas, tak? On daje nam swoje jarzmo. Jest w Słowie Bożym napisane, że to, to nieboże jarzmo tego grzechu, ciężaru, mody tego świata, myśli tego świata. My to wszystko zrzucamy z siebie, tak? To jest ten stary człowiek, nazwany w Biblii, stary człowiek, który zostaje uśmiercony, który zostaje przybity do krzyża, który zostaje pogrzebany wraz z Chrystusem, a wynurzamy się jako nowe stworzenie, halleluja, jako nowi ludzie, nowy ty, nowa ja, abyśmy mogli wieść całkowicie nowe życie w Chrystusie Jezusie, które jest życiem nie z tej ziemi. Dlatego ja bardzo często powtarzam w, w moich nauczaniach, czy w tym, co nagrywam, że Ewangelia nie jest pochodzenia ludzkiego. Dlatego, że to, czego ucho nie słyszało, to, czego nasze oko nie widziało, to, to czego nie doświadczyliśmy, Bóg przez swego Ducha Świętego wlewa do naszego serca. Do ludzkiego serca wchodzą rzeczy nie z tego świata. Do ludzkiego serca wchodzą e, wszystkie wspaniałości, które Bóg umieścił w nas przez swego Ducha Świętego. Dlatego, że Duch Święty jest dzisiaj dla nas błogosławieństwem od Boga Ojca. On jest obietnicą, o którą modlił się Jezus Chrystus, bo, bo powiedział sam, że jeżeli On nie odejdzie do Ojca, to Duch Święty nie zostanie posłany, nie zostanie zesłany. I nawet nie chcę myśleć, jak dzisiaj wyglądałby świat bez Ducha Świętego.
Jak i tak jest świat bardzo ciemny, i tak ludzie poruszają się po omacku, nie wiedzą dokąd zmierzają. Mówię o ludziach ze świata. Natomiast my, mając Ducha Świętego, mamy zapaloną pochodnię naszego ducha, zapaloną lampę. I my możemy właśnie widzieć, gdzie zmierzamy. My możemy, my jesteśmy pewni nawet tego, że zmierzamy do nieba. Naszym celem jest niebo, a jeszcze tu na ziemi naszym celem jest ewangelizowanie ludzi, przyprowadzanie ich do Chrystusa, ratowanie zgubionych przed wiecznym potępieniem, mówienie im prawdy Ewangelii, mówienie im o Jezusie Chrystusie, mówienie im o położeniu, w jakim się znajdują, że ciąży nad nimi gniew Boży, ale równocześnie Boża łaska jest wylana na cały świat i mogą w każdej chwili poprzez prostą wiarę w sercu, poprzez wyznanie ustami przyjąć Pana Jezusa i być zbawionymi, uratowanymi od wiecznego potępienia. Halleluja. To jest radosna nowina, której potrzebuje dzisiaj ten ciemny świat. To jest jedyna radosna nowina na tym świecie, jedyny ratunek tak naprawdę przed tym wszystkim, co tak naprawdę nadchodzi na zamieszkały świat, tak? I wiemy, że przyjdą na świat straszne rzeczy, wiemy, że ten świat rozpada się na naszych oczach, całe stworzenie cierpi bóle porodowe. Możemy widzieć, jak pandemie, wojny oraz rozmaite inne rzeczy, jak głody czy trzęsienia ziemi, które już od dawna też są, ale one się nasilają, jest eskalacja tego wszystkiego następuje. A więc widzimy, że te bóle porodowe są coraz silniejsze, że wszystko się trzęsie, trzęsą się całe posady świata. Królestwo Boże się rodzi, rodzi się w bólach, halleluja, a potem zamanifestuje się realnie, fizycznie, kiedy Jezus Chrystus przyjdzie na świat i będzie panował, halleluja, i będzie sprawował władzę nad wszelkimi narodami. To będą czasy sprawiedliwości, to będą piękne czasy, gdzie nie będzie żadnych wojen, nie będzie konfliktów. Ludzie będą żyć w pokoju z Jezusem Chrystusem, halleluja, poddawszy się właśnie Jego rządom i Jego panowaniu. Ale nim to wszystko nastanie, my już teraz jesteśmy tymi, którzy noszą Królestwo Boże w sobie, w środku. Dlatego, że Królestwo Boże to nie jest pokarm i napój, ale to jest sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Halleluja. I chcę się Ciebie dzisiaj zapytać, czy Twoje serce nie pragnie pokoju? Czy Twoje serce nie marzy o, o szczęściu, o radości? I nie są to słowa z reklamy, utopii tego świata. Nie jest to kolejna rzecz, którą musisz mieć.
Nie jest to jakiś ciuch, nie jest to jakiś gadżet, nie jest to jakiś przedmiot, który sprawi chwilową radość, która i tak przeminie, ale pytam Ciebie o prawdziwą radość, o prawdziwy pokój, halleluja, o prawdziwe szczęście. Czy Twoje serce nie szuka tego, czy Twoje serce nie pragnie tego, aby znaleźć to źródło, źródło, z którego płynie miłość, płynie radość, płynie pokój, płynie wszelkie dobro, o którym nawet nie marzyłeś bądź nie marzyłaś. No i właśnie chcę wskazać Ci drogę i tą drogą jest Jezus Chrystus. Całe szczęście jest osobą Jezusa Chrystusa. Każde szczęście, wszelkie szczęście, cokolwiek może spotkać Cię szczęśliwego na tej ziemi, dopóki oddychasz i chodzisz w tym ciele, to jest osoba Jezusa Chrystusa. Halleluja! Właśnie ten Jezus, On uwolnił mnie, On zbawił mnie. Halleluja! On codziennie podnosi moje życie. On sprawia, że chce mi się żyć, że kocham żyć, że e, potrafię cieszyć się z rzeczy, e, z których nie potrafiłam się kompletnie cieszyć jeszcze dziesięć lat temu, słuchajcie. Dla mnie było wszystko w czarnych barwach, dla mnie nie było e, jakby nadziei w ogóle, e, wszystko było takie ciężkie, takie trudne, takie e, wkurzające w ogóle. I kiedy przyszedł Jezus Chrystus, halleluja, On uwolnił moje serce od narzekania, od troski, od zmartwienia, od niewłaściwych e, nastawień, od złego nastawienia serca, od złych pożądliwości. I On wlał w moje serce to, czego moje serce jeszcze wcześniej nie znało. I przyszedł do mego serca pokój. I przyszła do mego serca radość. Halleluja. I przyszło uwolnienie od grzechu. Moje sumienie, które było również obciążone pewnymi rzeczami, zostało całkowicie uwolnione. Poczułam się wolna, poczułam się święta, poczułam się czysta, poczułam się wreszcie sobą tak naprawdę, bo ja szukałam przez całe życie siebie, zastanawiałam się, kim ja jestem, co ja tutaj robię, dokąd ja zmierzam, co jest po śmierci, co jest przed narodzeniem i tak dalej, i tak dalej. To było mnóstwo pytań filozoficznych, natomiast kiedy znalazłam się w Chrystusie, wszystko jakby po prostu klikło, wszystko się ze sobą połączyło, poczułam się pełna, poczułam się w końcu, że wiem, kim jestem, że wiem, co tu robię. I ta wolność, która przyszła do mojego ducha, to było coś pięknego, po prostu coś wspaniałego. Kiedy ja mogłam się cieszyć, kiedy mogłam czuć pokój, niezależnie od okoliczności. Dlatego, że Boże Słowo nie obiecuje nam, że kiedy nawrócimy się do prawdziwego Pana Jezusa Chrystusa, to znikną problemy, Ale obiecuje nam, że my pośród tego całego ambarasu, który tutaj mamy na świecie, pośród tych ucisków, pośród rozmaitych problemów, będziemy reagować w należyty i prawowity jakby sposób, czyli pokojem, trzeźwym myśleniem, radością, miłością i całym jakby tym pakietem, w który wyposażył nas kochający Ojciec z nieba. Także taka radość, taka wolność weszła do mojego serca, to było coś cudownego, trwa to do dziś i dbam o to, aby to miejsce było święte, aby to miejsce było poświęcone Bogu i aby nic, co pragnie zagasić tą radość, ten pokój, ten, ten jakby pożar Bożej miłości, żeby nic takiego się nie wydarzyło w moim życiu, dlatego że Jezus Chrystus jest na pierwszym miejscu i to musimy sobie jasno ustalić, że Chrystus przychodzi i staje się numer jeden w moim życiu i numer jeden w twoim życiu. Kiedy Jezusa Chrystusa wywyższysz i kiedy On będzie tym numer jeden w twoim życiu, to tak naprawdę wszystko inne zostaje Mu poddane. Cała, całe nasze życie, wszystkie nasze myśli, cała nasza istota, duch, dusza i ciało są poddane Jezusowi Chrystusowi. I to jest taka dyscyplina, to jest ta przemiana umysłu, której poddajemy się codziennie, czytając Słowo Boże, modląc się. Halleluja. Modlitwa w Duchu Świętym po prostu wyrywa nas. Wyrywa nas, rozbraja nas ze wszystkiego, co diabeł próbuje na nas nałożyć. Rozbraja nas ze wszystkiego, co próbuje nas osaczyć. Uwalnia nas również od siebie samych, od niezdrowych reakcji na to, co się dzieje na zewnątrz, od oceniania przede wszystkim nas samych, ludzi wokół nas. Także, kochani, jest w Słowie Bożym pisze, módlcie się w Duchu Świętym. I ja powtarzam, że modlitwa w Duchu Świętym, ja rozumiem modlitwę w Duchu Świętym jako modlitwę też przy użyciu daru mówienia językami. To jest coś potężnego, to jest po prostu tak, jakby zamieszkało naprawdę niebo na ziemi, w ludzkim sercu. I kiedy my zaczynamy mówić z Ducha Świętego, to wtedy wszystko jest poruszone. Chwieją się góry na horyzoncie, góry problemów, góry trosk, góry zmartwień, góry niemożliwości. Może myślisz, jak pokonać tego Goliata w swoim życiu, jak zmierzyć się z tą sytuacją i z tą, co zrobić w odpowiedzi na to, siamto, tak? Jest tego mnóstwo, poruszamy się jakby w tym gąszczu, tak jak wcześniej wspominałam, tego wszystkiego, co nas otacza, tych myśli, rozmaitych ludzkich oczekiwań, czy poruszamy się w gąszczu jakby tego, co serwuje nam świat, chociażby ostatnio wojny. I my pośród tego wszystkiego możemy mieć radochę, możemy mieć pokój w sercu i możemy naprawdę właściwie wierzyć, chodząc po świecie w wolności, w Duchu Świętym, ogłaszając Bożą wolę do ludzkiego życia, manifestując Boże Królestwo na tej ziemi i wcale nie musimy e, czuć się z tego powodu potępieni. <laughs> Halleluja. Nie. Jeżeli mamy Bożą radość, jeżeli mamy pokój w sercu, halleluja, wiemy, kim jesteśmy w Chrystusie Jezusie i możemy wspaniale, halleluja, głosić Słowo Boże niezależnie od okoliczności, niezależnie czy to się komuś podoba, czy to się komuś nie podoba. Boże Słowo będzie głoszone, jest głoszone, było głoszone i zawsze ci, którzy są wierni Chrystusowi, będą ogłaszali w Duchu Świętym, halleluja, Chrystusa Jezusa, że jest Królem, Panem, Bogiem, Zbawicielem i jedyną naszą wolnością i ratunkiem tak naprawdę przed tym wszystkim, co nadchodzi na cały zamieszkały obszar ziemi. Ale teraz chciałam zadać Ci takie pytanie, dlatego że mój Chrystus, którego ja poznałam, jest Chrystusem, który uwalnia, który uzdrawia, który przebacza grzechy, który prowadzi mnie do miejsc obfitych, tak jak czytamy w psalmie, że nie zabraknie mi niczego, tak? Halleluja, Pan jest pasterzem moim, nie zabraknie mi niczego, nad wody spokojne prowadzi mnie, nad miejsca obfite prowadzi mnie, tak? Więc jakby Bóg jest Bogiem obfitości. Bóg jest Bogiem, który nie przychodzi do naszego życia z pustą torbą, <laughs> z, bra- z brakiem, lecz On puka do naszych drzwi i ma, wiecie, jakby dla nas pełny plecak prezentów. Halleluja. To jest obfite życie w Chrystusie i to jest obfite życie w duchu, tak? Bo Królestwo Boże, jak wcześniej wspominałam, to nie jest pokarm, napój, ale sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym, ale co za tym idzie, to przedkłada się na nasze fizyczne życie, na nasze życie na tej ziemi. Czyli że my możemy tak naprawdę być zaspokojeni w Chrystusie, bo Bóg obiecał, powiedział, że On zadba o nas. Jeżeli On dba o wróbelki, o ptaszki na niebie, to tym bardziej o nas, mówi Słowo Boże, małowierni. Jeżeli On jest tym, który karmi całe stworzenie, to tak samo my musimy Mu wierzyć i ufać, że niczego nam nie braknie. I właśnie taki Jezus przyszedł do mojego życia. Jezus, który nie zna braku. Jezus, który nie jest Jezusem, który przyszedł, aby mnie ograbić, <laughs> aby mnie okraść, tak? Aby sprawić, że, że poczuję się źle, że, że wpadnę w depresję, że, że nie, to nie jest ten Jezus. Dlatego właśnie ja się dzisiaj Ciebie chcę zapytać, jakiego masz Jezusa? To jest takie pytanie bardzo ważne, które gdzieś tam może sobie każdy człowiek zadać. W jakiego ja w Jezusa dzisiaj wierzę? W jakiego Jezusa dzisiaj wierzę? Jakiego Jezusa poznałam, poznałem? Jakiego Jezusa wyznaję na co dzień? Tak? Bo prawdziwy Jezus, Chrystus, prowadzi nas do e, życia w obfitości, do życia w pokoju, do życia w wolności. A my jesteśmy w stanie nawet błogosławić naszych wrogów i nieprzyjaciół. Tak mówi Boże Słowo. My nie przechowujemy jakby w swoim sercu, jakby nie czynimy ze swojego serca jakiejś takiej przechowalni e, dla bagaży nieprzebaczenia. My na bieżąco rozprawiamy się ze wszystkim, co przychodzi do naszego serca. Nie pozwalamy na nieprzebaczenie, dlatego że nieprzebaczenie mogłoby spowodować to, że nasza wolność zostałaby zabrana. Każde nieprzebaczenie jest tym, co związuje. Każdy smutek jest tym, co związuje. Każda złość prowadzi do tego, że zaślepia i, i, i w efekcie stajemy się jej niewolnikami, dlatego że człowiek staje się niewolnikiem tego, czemu poddaje się w panowanie. Tak mówi nam Boże Słowo. A więc mówimy smutkowi nie, mówimy złości nie, mówimy nieprzebaczeniu nie, mówimy w formie manipulacji nie i mówimy wszystkim tym, którzy chcieliby z nas zrobić swoich niewolników, również mówimy nie, dlatego że Boże Słowo nie jest związane. Halleluja. Boże Słowo nie jest niczym związane. Boże Słowo uwalnia, Boże Słowo podnosi, Boże Słowo daje radość, Boże Słowo daje pasję do e, głoszenia Słowa Bożego i ono czyni z nas ludzi wolnych. Halleluja, halleluja. Jesteśmy wolni w Chrystusie. Jesteśmy zbudowani na Nim. Jesteśmy zakorzenieni w Nim. I to czyni nas zwycięzcami, to czyni nas królami. I dlatego ja dzisiaj się Ciebie pytam, jakiego znasz Chrystusa? Jakiego masz Jezusa? Wielu ludzi niestety posiada Jezusa religii. Jezusa, który w żaden realny sposób nie ma mocy do tego, aby taką osobę uwolnić, uzdrowić, sprawić, by z serca tryskała radość, wolność. To jeżeli takiego Jezusa masz, muszę Ci powiedzieć, że ten Jezus nie jest Jezusem prawdziwym. Jest to Jezus religijny, jest to jakiś wytwór ludzkiej wyobraźni, który zupełnie nie ma mocy w Twoim życiu. Dlatego musisz poznać prawdziwego Jezusa. I przeczytam Wam teraz pewien werset z listu do Rzymian, właśnie który mówi i traktuje o tym, o czym przed chwilą powiedziałam. To jest Rzymian dziesięć, czternaście. I tu jest właśnie nawiązanie do tego prawdziwego Jezusa. W jaki sposób ja mogę dzisiaj realnie być dotknięta przez prawdziwego Boga, przez prawdziwego Jezusa.
trzynaście przeczytam. Każdy bowiem, kto wzywa imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Ale jak mają wzywać tego, w którego nie uwierzyli? A jak mają uwierzyć w tego, o którym nie słyszeli? A jak usłyszeć, jeśli nie ma tego, który zwiastuje, czyli tego, który głosi, tego, który mówi, tak? A jak mają zwiastować, jeśli nie zostali posłani? Halleluja. I tu jest właśnie nawiązanie do tego, że e, prawdziwi chwalcy, prawdziwi czciciele Boga będą oddawać Mu cześć, cześć w duchu i w prawdzie. W duchu i w prawdzie. I tacy ludzie, którzy będą bardzo żywo dotknięci prawdziwym Chrystusem, będą szli i będą głosili prawdziwego Chrystusa. Dlatego, aby inni ludzie, którzy nie znają prawdziwego Chrystusa, być może mają religijnego Chrystusa, być może mają Chrystusa New Age, być może mają jakiegoś Chrystusa, który jest po prostu wymysłem, filozofią ludzką. I taki Chrystus nie ma żadnej siły sprawczej w życiu człowieka, aby odpuścić grzechy, aby zmazać je krwią, dlatego że tylko krew prawdziwego Chrystusa może zmazać grzechy. I taki fałszywy Chrystus nie przynosi tej, tego obfitego życia, o którym mówię, tej radości, tej wolności, tego pokoju, tego, te, tego dynamitu, który dosłownie nas rozpiera, kiedy modlimy się, halleluja, kiedy uwielbiamy Boga, kiedy dziękujemy Mu, kiedy jesteśmy pełni pasji dla Niego, kiedy chcemy Mu służyć całym sobą, kiedy chcemy innym ludziom opowiadać o tym, jak dobry jest Bóg, jak dobry jest Pan, jakie dobre rzeczy mi uczynił, tak? Jezus Chrystus powiedział do tego mm, obłąkanego faceta, który tłukł się kamieniami po grobach, który gdzieś tam był związywany łańcuchami, nie mieli na niego siły. Tego, który przybiegł i padł do jego stóp i, i powiedział mu, że w nim siedzi legion tych demonów i tak dalej. Ten człowiek został uwolniony przez prawdziwego Chrystusa, przez miłość. Jezus przyszedł ze współczuciem, Jezus przyszedł do niego z łaską, On przyszedł do niego z realnym uwolnieniem od wrogów, którzy spowili jego umysł i duszę. I ten człowiek siedzi przy zdrowych zmysłach i, i pragnie iść za Jezusem, tak? Pragnie z Nim podróżować, bo widzi, że Jezus jest w otoczeniu uczniów, e, którzy z Nim podróżują. Ale Jezus mu powiedział: idź i wróć do miasta, w którym żyjesz i ogłoś wszystkim ludziom, jak dobre rzeczy uczynił ci Bóg, jak dobre rzeczy uczynił ci Pan. Halleluja. Wiecie, ci ludzie, którzy Przyszli tam zobaczyć, co się stało w ogóle, dlaczego stracili cały dorobek swojego życia, jak te świnie wpadły w morze, to właśnie oni się przestraszyli tego człowieka, który siedział przy zdrowych zmysłach przy Jezusie Chrystusie. Dla niego jego stan, dla, dla nich jego stan był stanem normalnym, kiedy on szalał, kiedy on był chory, kiedy był opętany. Oni wiedzieli, że, że taki człowiek jest i to był dla nich normalny stan. Ale kiedy zobaczyli tego Chrystusa siedzącego przy zdrowych zmysłach, dlatego że Bóg daje ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Przy Chrystusie oni się przestraszyli. Przestraszyli się Go. Powiedzieli, z tym facetem jest coś nie tak, przecież on się zachowywał, on, on nagi gonił, rozbierał się, goły gonił, a teraz siedzi ubrany, przy zdrowych zmysłach. Zobaczyli cud i ten cud pomimo tego nie przekonał ich i kazali Jezusowi Chrystusowi odejść z granic, dlatego że widzieli tylko w tym wszystkim swoją stratę. To, to sta, te stada świn, które się utopiły. Ci ludzie byli ślepi na to, co Jezus zrobił z tym gościem. I on posyła tego, e, tego faceta do miasta rodzinnego. Jest to ewangelista. On daje mu jakby namaszczenie do tego, aby on szedł i głosił. Aby, on zoba- aby ludzie zobaczyli, jak